Do tej pory jeszcze nic nie wygrałam.
Aha, czyli to nie jest pierwszy konkurs Echa, w którym pani bierze udział.
To nie jest pierwszy konkurs, tylko pierwsza wygrana.
Aha, i nawet wcześniej żadnego drobiazgu się nie wydarzyło.
Żadnego nie.
Aha, rozumiem. A proszę powiedzieć, regularnie pani czyta Echo Dnia?
Tak, codziennie, bo mamy prenumerowane.
Mhm, rozumiem.
Także codziennie czytam.
I wszystkie zestawy kuponów pani wysyłała do tej pory?
Wszystkie, do tej pory wszystkie.
Wszystkie? Dobrze. A proszę powiedzieć, jeździ w ogóle pani samochodem?
Tak, mąż jeździ, ja mam prawo jazdy.
Aha, czyli...
Także jeździmy samochodem.
No i proszę powiedzieć...
Tylko mamy taki troszeczkę taki towarowy. A osobowego całkiem nie mamy.
Aha. Aha, jakiej marki samochodzik?
Peugeot, <laughs> Partner.
Aha, rozumiem.
Tak.
No i podstawowe pytanie, kto będzie korzystał teraz z nagrody? Pani, mąż, czy tak na zmianę?
Na zmianę będziemy, jakoś się uzupełnimy. Kto będzie miał potrzebę, to będzie właśnie <laughs> brał samochodzik.
Aha, rozumiem. Będzie gdzie trzymać samochodzik?
Będzie, będzie. Mamy domek jednorodzinny, także mamy podwórko i będzie gdzie trzymać.